A dlaczego nie Trzaskowski?
Dlatego, że to dupiarz.
Takich nowszych polityków może Hołownia?
O nie, o nie, ja go pamiętam z tego cyrku i już nie wymarzy mi się.
Hołownia. Hołownia, proszę pana, no to dał dupy, tak?
Mentzen to jest, wiesz co, propaganda sukcesu z lat komunistycznych.
Cześć, jestem Janek i jesteście na kanale Co Mówią. Dzisiaj spytamy się przechodniów, jaki kandydat na prezydenta najbardziej im odpowiada. Trzaskowski czy Nawrocki?
Nawrocki.
A dlaczego?
A bo tak mam takie poglądy.
A dlaczego nie Trzaskowski w takim razie?
A, nie bardzo mi pasuje po prostu.
Jakie?
Nie bardzo się stara w stosunku do tutaj, do Warszawy, cośkolwiek tak. Nie, dużo mówi, a mało robi.
A Nawrocki to nie jest taki trochę nijaki kandydat?
Ja wiem, że on nijaki. Właściwie to jestem taka jeszcze niezdecydowana, więc nie wiem. <laughs> Nie wiem, co to z tego będzie.
A może rozważa pani jakichś innych kandydatów?
A, jeszcze trochę czasu, więc pomyślę.
A jakie cechy powinien mieć taki idealny kandydat na prezydenta?
Dbać o miasto, dbać o mieszkańców, o seniorów, no i po prostu, no, ogólnie powinien się starać, żeby wszystko było w porządku.
Czyli w tym momencie najlepszy kandydat dla pani to Nawrocki.
Na razie tak.
Trzaskowski czy Nawrocki?
Nawrocki.
A dlaczego Nawrocki? Dlaczego nie Trzaskowski?
No ja wiem. No bardziej odpowiada moim przekonaniom.
A jakie to są przekonania na przykład? Jakie postulaty panią przekonują?
Bardziej prawicowe.
Rozumiem, rozumiem. A nie przeszkadza pani to, że to jest trochę taki kandydat znikąd?
No trochę tak. Taki mało znany. No a do Trzaskowskiego to tak mam, ja wiem, takie umiarkowane podejście.
A gangsterska przeszłość?
Słucham?
Gangsterska przeszłość Nawrockiego?
Nie wiem, czy to jest prawda. Bo to tak, wie pan, różnie piszą, różnie mówią, a tak jak jest naprawdę, to trudno wyczuć.
Rozumiem.
No i jeszcze się zastanowię, po prostu popatrzę, jak będzie dalej ta kampania wyglądała.
A jacyś inni kandydaci może wpadli pani w oko?
No czy ja wiem.
Może Mentzen? Magdalena Biejat, Hołownia?
No Hołownia to nie, ten Mentzen to... No nie wiem, po prostu myślę o tych dwóch, ale jeszcze nie jestem zdecydowana.
A widzę, że tak, widzę, że tak pani na Hołownię zareagowała.
Poczekamy, zobaczymy. No ja wiem, po prostu nie widzi mi się.
A dlaczego? Co takiego zrobił?
No jakieś tak, no nie wiem, jego postępowanie, no po prostu nie podoba mi się. No.
Rozumiem, ale jest takim kandydatem, który na początku był niezależny.
Czy ja wiem? Też tak różnie to może być.
Rozumiem. Czy jest pani najbardziej do Nawrockiego przekonana teraz?
Nie powiem, że na 100%, tak może na 70%.
A jakieś trzy słowa, jakie by pani chciała mu przekazać?
Czy ja wiem? No żeby się jeszcze trochę lepiej starał.
Żadnego.
Żadnego.
Ja poproszę Nawrockiego. Ja bardzo za nim jestem i zapadł mi w serce.
A dlaczego nie Trzaskowski? Młody, dynamiczny.
Trzaskowski to nie wiem, może na imprezy chodzi jeszcze, może pije, może to tamto. No nie wiem, nie mam pojęcia.
A nie przeszkadza pani ta taka przeszłość gangsterska Nawrockiego?
No gdzie? Przecież ja za gangsterami jestem, proszę pana. Przecież ja wyszłam z więzienia 13.
Rozumiem, czyli w tym przypadku to jest zaleta.
Tak, to jest bardzo wielka zaleta i ja myślę, że jestem za nim i myślę, że bardzo wielu ludzi za nim będzie.
A co tak za nim przemawia jeszcze?
Przemawia za nim to, że jest, no co, no po prostu ma w sobie wszystko, no. No co ja panu będę mówiła, no wszystko.
A styl wypowiedzi?
No z tych wypowiedzi, naszej wypowiedzi?
Nie, wypowiedzi Nawrockiego.
A Nawrockiego?
Czy to do pani przemawia?
No przemówiło do mnie to, że powiedział, że przyszłość nam jednak jakoś tam zbuduje, tak?
Dobrze, on się kreuje na kandydata niezależnego, a tu jednak głosy są raczej takie, że jest to kandydat PiSu.
Kandydat PiSu. No za PiS-em za bardzo nie jestem, proszę pana, ja za Solidarnością. Wie pan, ja w latach 1997 byłam na Solidarności z Lechem Wałęsą na wycieczce w Rzymie. I powiem panu, że Solidarność to była dla mnie bardzo dobra sprawa. No i ja bym była bardziej właśnie za nimi jak za właśnie PiS-em, tak?
To może Mentzen?
Ale jednak... Jak?
Może Mentzen do pani przemawia?
Mentzen? A może Świetlik? Zna pan?
Świetlik?
No, Adama Świetlika pan zna?
Może pani coś opowiedzieć.
Świetlik Adam to jest bardzo dobrym posłem był. Nie wiem, czy jeszcze jest, ale myślę, że no, że co? No co wam mogę, chłopaki, powiedzieć, no.
A to jeszcze się spytam, co pani myśli o takich kandydatach jak Hołownia, jak pani Magdalena Biejat.
Hołownia, Hołownia. Hołownia, proszę pana, no to dał dupy, tak?
Jasne, że Trzaskowski.
A dlaczego Trzaskowski akurat?
A dlaczego Nawrocki?
O, ma on swoje zalety.
Nie ma żadnych.
Żadnych?
Żadnych zalet. Ma mnóstwo wad.
To w takim razie jakie pan widzi wady?
Jakie widzę wady?
Mnóstwo wad.
Jakie na przykład?
Na przykład już oszustwem jest to, że mówią, że on jest kandydatem obywatelskim. Jest moim kandydatem albo pana? Nie. Nie. Obywatelskim Kaczyńskiego.
W takim razie w czym wygrywa z nim Trzaskowski?
<laughs> Po pierwsze elokwencją, znajomością języków, obyciem politycznym i kulturą osobistą.
A co do tej kultury, to na przykład jak nazywał sam siebie dupiarzem, to nie przeszkadza panu?
Nie.
Czyli to taka wpadka, tak?
Nie, to nie jest żadna wpadka. Teraz używa się różnych słów, które jeszcze 20 lat temu byłyby obraźliwe dla wszystkich. A teraz na luzie, co?
Czyli teraz te słowa już są normalne. A na przykład ta sytuacja, gdzie pijany na imprezie twierdził, że Warszawa to jest jego miasto?
Ale ja twierdzę, jak jestem pijany, że Warszawa to jest moje miasto. I co, będzie mnie pan krytykował za to?
Czyli rozumiem, że każdemu się zdarza to.
Nie. Po pijaku mówimy różne rzeczy, których później się wstydzimy albo i nie. No bo wiadomo, kiedyś było tak, że jak człowiek w latach 50. jechał po pijaku samochodem, to była to okoliczność łagodząca. Także wszystko się zmienia, cały świat się zmienia, co? Nagle się okazało, że Ukraina wywołała wojnę z Rosją, co? Bo tak powiedział pan prezydent Trump.
Czyli tutaj też jest pan przeciwnikiem.
Jasne.
A może jakiś inny kandydat spoza PO i PiSu?
Tak, pan Hołownia, który jest bardzo mądrym facetem, co?
A pan Mentzen?
Mentzen to jest, wiesz co? Propaganda sukcesu z lat komunistycznych. Wszystko zrobimy, jesteśmy szóstą potęgą świata, nikomu się nie damy, nikogo się nie boimy, co?
Ale Mentzen to chyba nie za bardzo komunistyczny.
Ale tu nie chodzi mi o charakter polityki, tylko charakter wypowiedzi, że no niech pan sobie wyobrazi, nie ma podatków, co? Nie ma podatków. Za co budujemy drogi? Za co budujemy nowe wodociągi, gazociągi i różne inne do tych osiedli, które rosną jak grzyby po deszczu, co?
Rozumiem, a na przykład to, że Hołownia pochodzi jednak z telewizji wcześniej, te jego wpadki ze szkolnictwem, także z jego <laughs> wykształceniem, to nie przeszkadza panu?
Nie.
Że on też może być takim trochę aktorem tutaj?
Nie, nie przeszkadza mi, bo ogólnie jego wypowiedzi teraźniejsze, nie trzeba patrzeć daleko w przeszłość.
Bo mnóstwo rzeczy moglibyśmy powiedzieć na każdego polityka. Co?
To prawda.
Tym bardziej, że mamy podpórkę w internecie. Wchodzimy w internet i widzimy miliony różnych sprzecznych ze sobą komunikatów i rozsądzić, który jest prawdziwy, a który nie. Najgorzej jest z tymi półprawdami. Tak jak mnie kiedyś uczyli dawno, dawno temu, że szara propaganda jest najgorsza. Dobra, dzięki bardzo.
Bardzo panu dziękuję. Zadam jeszcze panu jedno pytanie. Trzy słowa dla Trzaskowskiego. Tak jakby pan miał mu coś przekazać.
<laughs> Ruszamy z posad bryłę świata.
Trzaskowski czy Nawrocki?
Ojej, nawet mi się nie chce mówić, wie pan. Ani to, ani to.
Ale którego by pani wybrała? A czy jakiś inny kandydat?
Nie widzę. Nie widzę.
Żadnego kandydata pani nie widzi.
Z tego, co dosyć dużo słucham, to naprawdę nie widzę, bo tak kierowałam się do tego młodego, ale już się tyle nasłuchałam, że już też odpadł.
A do którego młodego?
Do Mentzena.
Do Mentzena?
Mówię, może młodzi zaczną rządzić, może będzie inaczej, ale tam słyszę, że no nie bardzo.
A co jednak się pani nie spodobało w Mentzenie?
No ja tak dokładnie, wie pan, nie słucham, no żebym aż tak była strasznie pochłonięta tą polityką, to już nie dla mnie, no ale w sumie trochę słucham. A w sumie to nie pójdę, nie będę na nikogo głosować, niech sobie młodzi załatwiają ten kraj i to wszystko.
Czyli tutaj może ktoś młody by się przydał.
Przed nimi w przyszłości i zmartwienie. A dla starszych?
A z takich nowszych polityków może Hołownia?
O nie, o nie, ja go pamiętam z tego cyrku i już nie wymarzy mi się. <laughs> Jak tym mam talent <laughs> tańczył, także to nie jest rola dla poważnego polityka.
A co takiego tam robił?
No powiedziałam, że co tam robił. No to był program rozrywkowy i nie wiem też, w jaki sposób tak szybko dostał się do polityki, bo nie znam się na tym, ale nie widzę, no nie widzę.
A czy jest po prostu błaznem dla pani?
Tak obiektywnie jako starsza osoba, no bo ona nie jestem, to nie widzę.
A może pani Biejat?
Nie znam w ogóle tej pani.
Ta kandydatka lewicy.
Nie. Kobieta na prezydenta, myśli pan?
A dlaczego nie?
Trudno mi powiedzieć.
Czyli tutaj pani uważa, że lepszy młody mężczyzna, tak?
No wydaje mi się, że powinien chyba ktoś młody, bo już nie będę brzydko mówić, już tych polityków od lat, od lat, aż mnie się nieraz w głowie kręci, to już chyba dosyć.
Nawrocki, absolutnie.
A dlaczego nie Trzaskowski?
Dlatego, że to dupiarz. <laughs> Przepraszam.
Sam się przedstawił tak.
A jakie zalety tutaj ma Nawrocki nad Trzaskowskim w takim razie?
Jest przede wszystkim poważnym człowiekiem, a ten to robi z siebie pajaca nieraz, jak on się wypowiada. Tak jakby lekceważył swoich osób, które przychodzą na spotkanie z nim. Ale wie pan, to jest taki szczególni ludzie, że tak powiem. I tak Trzaskowskiego odbierają. Ja natomiast uważam, że jest niepoważny, krętacz. No zresztą dobrze bierze nauki od Tuska. Przepraszam.
A te jego gangsterskie jakieś znajomości Nawrockiego?
Kogo? No to jest prowokacja i nieprawda.
Nawrockiego?
A na pewno jest szlachetnym człowiekiem, bo się zaopiekował kobietą z dzieckiem, zaadoptował syna, porządnie go wychowuje. A ten jaki daje przykład młodym na kampusie? I jak ludzie krzyczeli na PiS?
A na przykład, no tutaj z drugiej strony też już wyszło hasło nie bać Tuska.
Jakie? No tak, niestety, ale nie braliśmy tego od Rosjan.
Rozumiem, a na przykład tacy kandydaci jak pan Mentzen, pan Hołownia?
Wie pan, no to młody człowiek, nie krytykuję go, ale jest dla mnie to po prostu ma zbyt radykalne podejście. No tak jak młodzi mają.
A, czyli tutaj Nawrocki jest bardziej w pośrodku dla pani.
Tak, poza tym naprawdę jest to człowiek na poziomie.
A pan Hołownia?
No, wie pan co? Jest takie <laughs> powiedzenie ogólnie, że wprowadzić pajaca do pałacu, to zrobi co? Cyrk z tego. No.
Rozumiem, a jeszcze pani się spytam o panią Biejat, kandydatkę Lewicy.
Kogo?
Pani Magdalena Biejat.
Nie, niepoważnie. W ogóle szkoda. Dziwię się tej kobiecie, że startuje. Naprawdę. Lewactwo w tej chwili idzie w dół. Tak jak trzecia droga, na którą młodzi głosowali się niestety.
A czym pani...
Zawiedli.
A czym się zawiedli?
Czym? Tymi ich obietnicami, na ich obietnicach się zawiedli. Co oni spełnili? Pan głosował na trzecią drogę? <laughs> Nie przyznaję się. Teraz wszyscy młodzi mówią, a skąd, a nie. A tak naprawdę to na pewno głosowali, bo wiem, jak mój wnuczek głosował, pełen nadziei i optymizmu.
Każdy gdzieś tutaj ma inne wybory.
No tak, gdzieś szuka.
A jeśli jeszcze panią poproszę trzy słowa do Nawrockiego w takim razie.
No życzę, żeby wygrał, bo jest osobą, która no, ma duże zalety właśnie, żeby zostać prezydentem, żeby godnie, z honorem piastować ten urząd. Naprawdę. I uważam, że jeżeli są mądrzy, młodzi ludzie, Którzy być może są zafascynowani tym knajactwem Trzaskowskiego, będą głosować na Trzaskowskiego, ale niech się zastanowią, że co on robi w Warszawie, jaki daje przykład, a co robi, co by zrobił z Polską. Po prostu by zrobił z nas takich ludzi, jak on jest. A ja dziękuję bardzo.